Rozdział 3, w którym Puchatek z Prosiaczkiem tropią zwierzynę i o mało co nie łapią łasicy. Prosiaczek mieszkał we wspaniałym domu w samym środku wielkiego buka, a wielki buk rósł w samym środku lasu, a Prosiaczek mieszkał w samym środku domu. Tuż obok jego domu wisiał kawałek złamanej deski z napisem Wstęp Bron. Gdy Krzyś zapytał Prosiaczka, co to znaczy, dowiedział się, że są to imiona jego dziadka, od dawna już zresztą używane w jego rodzinie. Krzyś powiedział, że nie można się nazywać Wstęp Bron, a Prosiaczek powiedział, że owszem, można, bo tak się właśnie nazywał jego dziadzio i był to skrót od Wstęp Bronek, co znowu było skrótem od Wstępa Bronisława i że jego dziadzio miał dwa imiona, na wypadek gdyby jedno zgubił, Wstęp po jednym wujaszku, a Bronisław po jednym wstępie. Fi, i ja też mam dwa imiona, powiedział z lekceważeniem Krzyś. Stefan Krzysztof. No więc widzisz, odparł Prosiaczek. W pewien pogodny dzień zimowy, gdy Prosiaczek wymiatał śnieg sprzed swego mieszkania, ujrzał niedaleko swego domu Kubusia Puchatka. Puchatek spacerował w kółko, rozmyślając o czymś zupełnie innym i gdy Prosiaczek zawołał go, miś przystanął. Jak się masz, a co tu robisz? Tropię, odpowiedział Puchatek. A co tropisz? Coś, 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 odparł tajemniczo Puchatek. A co, co, co? Spytał Prosiaczek, podchodząc bliżej. Właśnie nie wiem. A jak ci się zdaje? Będę musiał trochę poczekać, aż to coś wytropię i wtedy się dowiem, odparł Kubuś Puchatek. Chodź, prosiaczku, i popatrz, co tu widzisz. Ślady, rzekł Prosiaczek. Ślady łap, po czym kiwnął głową z przejęciem. Ach jej, Puchatku, czy myślisz, że to jest łasiczka? Możliwe, odparł Puchatek. Może tak, a może nie. Ze śladami nigdy nic nie wiadomo. Po tych słowach Puchatek znów zaczął chodzić w kółko, wciąż tropiąc, a Prosiaczek patrzył w ślad za nim przez minutę czy dwie i pobiegł za nim. Nagle Kubuś Puchatek przystanął i schylił się nad śladami, przypatrując im się pilnie. Co się stało? Zapytał Prosiaczek. Coś bardzo zabawnego, odparł Puchatek. Teraz widać tu najwyraźniej podwójne ślady. To znaczy, że chodziły tędy dwa zwierzaki. Do tego jednego, wszystko jedno, co to był za jeden, przyłączył się drugi, wszystko jedno, co to za jeden. I teraz oni obydwaj wędrują razem. Czy miałbyś ochotę, prosiaczku, pójść ze mną na wypadek, gdyby to miały się okazać jakieś nieprzyjacielskie zwierzęta? Prosiaczek z dużym wdziękiem podrapał się w ucho i powiedział, że nie ma nic do roboty aż do piątku i z rozkoszą pójdzie z Puchatkiem na wypadek, gdyby to miała być naprawdę łasica.
Chciałeś powiedzieć dwie łasice, rzekł Kubuś Puchatek, a prosiaczek oświadczył, że tak czy owak on aż do piątku nie ma nic do roboty i chętnie pójdzie. Niedaleko był mały zagajnik modrzewiowy i wyglądało tak, jakby dwie łasiczki, jeśli to były łasiczki, przeszły dookoła tego zagajnika, więc i Puchatek, i prosiaczek podreptali za nimi dookoła tego zagajnika. Prosiaczek przez ten czas opowiedział Puchatkowi o tym, jak to jego dziadziunio Wstęp Bronisław tropił zwierzynę i jak ten dziadziunio w ostatnich latach swego życia cierpiał na zadyszkę i jeszcze o rozmaitych ciekawych rzeczach, a Puchatek zastanawiał się nad tym, jak też może wyglądać taki dziadziunio i czy to nie są czasem dwaj dziadziunie, za którym oni idą. A jeśli tak, to czy można byłoby jednego zabrać ze sobą i trzymać w domu i co Krzyś powiedziałby na to? A przed nimi na śniegu wciąż było widać ślady. Nagle Kubuś Puchatek przystanął, wskazał przed siebie palcem i zawołał. Widzisz? Co? Spytał prosiaczek i aż podskoczył ze strachu. I zaraz potem, chcąc pokazać, że to wcale nie było ze strachu, podskoczył jeszcze raz czy dwa razy, udając, że to są takie ćwiczenia gimnastyczne. Ślady, szepnął Puchatek. Trzecie zwierzę przyłączyło się do tamtych dwóch. Puchatku, krzyknął prosiaczek, czy myślisz, że to jest jeszcze jedna łasica? Nie, odparł Puchatek, bo to zwierzę zostawia zupełnie inne ślady. To są raczej dwie łasice i jeden lis albo dwa lisy i jedna łasica. Ale chodźmy za nimi. I poszli dalej. Ale czuli się trochę niepewnie, na wypadek gdyby tych troje zwierząt miało wobec nich wrogie zamiary. I prosiaczek pragnął z całej duszy, żeby jego dziadziunio Wstęp Bronisław był teraz tutaj zamiast gdzie indziej. A Puchatek myślał, jakby to było miło spotkać nagle, ale zupełnie przypadkowo Krzysia. I to tylko dlatego, że on tak bardzo lubi tego Krzysia. I potem Puchatek nagle się zatrzymał i dla ochłonięcia oblizał koniuszek swego nosa, bo czuł się całkiem zgrzany i zaniepokojony bardziej niż kiedykolwiek w życiu. Przed nimi były teraz wyraźne ślady aż czworga zwierząt. Czy ty widzisz, prosiaczku, spójrz na ich ślady. Nie ma co gadać. Szły tędy dwie łasice i jeden lis. I jeszcze jeden lis przyłączył się do nich. Tak przynajmniej wyglądało. Na śniegu były wyraźne ślady. W jednym miejscu krzyżowały się z sobą, w innym zachodziły na siebie, mieszały się, ale w każdym razie całkiem na pewno były tam ślady czterech par łap. Zdaje mi się, rzekł prosiaczek, który też polizał koniuszek swego nosa i doszedł do wniosku, że to dodaje bardzo niewiele odwagi. Zdaje się, że coś sobie przypomniałem.
Coś w sobie właśnie przypomniałem, co zapomniałem zrobić wczoraj i czego nie będę mógł w żaden sposób zrobić jutro, więc zdaje się, że będę musiał wrócić i właśnie to załatwić. Więc załatwisz to sobie dziś po południu, powiedział Puchatek. Ale widzisz, to nie jest taka sprawa, którą można załatwić po południu, odparł skwapliwie Prosiaczek. To jest taka specjalna przedpołudniowa sprawa, którą można załatwić tylko przed południem. I jeśli to możliwe między godziną, która jest teraz godzina? Dochodzi 12, odpowiedział Puchatek, patrząc na słońce. No właśnie, więc tak jak mówiłem, między 12 a 5 po 12, więc żałuję mocno, mój poczciwy Puchatku, ale będę musiał cię pożegnać. A co to jest? Puchatek spojrzał w niebo i gdy usłyszał gwizd, spojrzał trochę niżej między gałęzie rozłożystego dębu i zobaczył swego przyjaciela. To Krzyś, powiedział. Ach, więc wobec tego wszystko w porządku, powiedział Prosiaczek. Z nim nic ci nie grozi. Do widzenia. I pobiegł do domu, jak tylko mógł najprędzej, bardzo rad, że jest już poza wszelkim niebezpieczeństwem. Krzyś powoli zlazł z drzewa. Oj ty głupi misiu, powiedział, co ci do głowy strzeliło? Najpierw obszedłeś cały zagajnik sam dwa razy, a potem Prosiaczek pobiegł za tobą i obeszliście go jeszcze raz naokoło, a w końcu zaczęliście obchodzić go jeszcze czwarty raz. Poczekaj chwilkę, powiedział Puchatek, podnosząc łapkę do góry. Po czym usiadł i zaczął dumać w najbardziej zadumany sposób, jaki tylko możecie sobie wyobrazić. Potem wetknął łapkę w jeden ze śladów, pokręcił nosem raz i drugi i wstał. Tak, powiedział Kubuś Puchatek. Teraz już rozumiem, powiedział. Byłem gapą, strasznie głupim gapą. Jestem po prostu misiem o bardzo małym rozumku. Jesteś najlepszym misiem pod słońcem, pocieszył go Krzyś. Czy naprawdę tak myślisz? Zawołał Puchatek uszczęśliwiony. I nagle rozpogodził się cały. Tak czy siak, dodał, zbliża się pora obiadu. I powędrował do domu.